Cześć kochani, dzień dobry. Zapraszam Was serdecznie na nowy film. Pokażę Wam w nim trzy stylizacje, trzy moje propozycje na ubiór świąteczny. Może to być oczywiście ubiór do stołu wigilijnego na pierwszy, drugi dzień świąt albo po prostu od tak, na jakąkolwiek inną uroczystość. Pokażę Wam dokładnie trzy sukienki. Trzy sukienki w moim zdaniem idealnych kolorach na święta, czyli czerń, zieleń butelkowa i bordo. No to cóż, zapraszam do oglądania. Cześć kochani, oto moja pierwsza propozycja. Oczywiście lepiej by wyglądała, gdyby moje nogi po treningach nie były tak posiniaczone jak są, ale nie zwracajcie na to uwagi. Sukienka jest bardzo skromna, idealna na święta, w kolorze po prostu perfekcyjnie pasującym się święta, bo jest to bordo. Długi rękaw, dekolt, tak zwaną łódkę. Ona jest tutaj w pasie wiązana, możecie to przewiązać jak chcecie. Ja uważam, że najlepiej wygląda właśnie tak luźno puszczone, nie robienie żadnej tutaj kokardy. Długość to jest taka do kolana idealna, przed kolanem mam metr sześćdziesiąt dziewięć, więc możecie mieć troszkę odnośnik. Wszystkie sukienki, które Wam dzisiaj pokazuję, są z Allegro, do wszystkich macie linki w opisie. I to jest sukienka bardzo, bardzo elastyczna, bardzo dopasowująca się jakby do figury, ale taka komfortowa, nie obcisła, że po prostu nic nie zjecie, tylko taka bardzo, no właśnie, bardzo przyjemna. Ja mam rozmiar trzydzieści osiem i czuję się w niej bardzo komfortowo, mimo że jest mi w tej chwili gorąco. Ja mam na sobie klasyczne czarne szpilki, czerwoną pomadkę na ustach, tak bardzo świątecznie i prostą fryzurę, bo prawdopodobnie w takiej fryzurze i w zwykłych klasycznych szpilkach będę na święta, a to są moje trzy propozycje, więc pierwsza, bordowa sukienka z długim rękawem, z takim fikusnym tutaj wiązaniem. Moja druga propozycja ubioru i po prostu czuję się w niej perfekcyjnie, na sto procent ja wystąpię na święta w tej sukience. Jest to kolor znowu wpasowujący się idealnie w święta, czyli zieleń. Przepiękna zieleń, powiem Wam. I ona jest znowu wiązana tutaj w talii, co mi uważam bardzo pasuje właśnie, podkreślanie jakby talii. Ja mam spore biodra, wąską talię, malutki biust, więc tak by tak fajnie równoważy proporcje tej e, sylwetki. Tak samo krótki rękaw, który jest, słuchajcie, komfortowy, przewiewny taki i on też dodaje figurze takiej lekkości, co myślę, że jest bardzo fajne. Sukienka jest niesamowicie mięciutka, elastyczna i ona ma super długość moim zdaniem, bo jest to długość taka troszkę, przepraszam, za kolano, czyli dla mnie idealna, uwielbiam takiej długości sukienki, bo uważam, że wyglądają one bardzo elegancko. No i myślę, że w takiej propozycji spokojnie mogłabym się pokazać przy świątecznym stole, czy pójść nawet do rodziny na święta. Na pewno ją wykorzystam, na pewno ją założę. I znowu jest to sukienka, link do której link macie w opisie. Prosta, zielona, podejrzewam, że bawełniana, ale oczywiście też w opisie Wam napiszę, jaki jest skład tych sukienek. I ona też tylko ma tutaj taki złoty emblemat i nic poza tym. Jakby w tej prostocie jest siła i moc. No wygląda moim zdaniem pięknie, więc ja na pewno w tej sukience gdzieś na święta powędruję albo będę w niej u nas w domu. Więc to moja propozycja numer dwa.
I tu znów wszystko byłoby fajnie, żeby nie moje posiniaczone nogi. To jest kolejna propozycja. Jest to propozycja moim zdaniem, która przypadnie większości do gustu. Jest to propozycja coś a la szmizjerka, coś takiego jakby marynarka po kobiecemu. Ją zapinamy na dżety tutaj, po bokach. I ona, powiem Wam, że jest całkiem luźna, mimo że to jest rozmiar trzydzieści osiem. Do niej jest dołączony pasek, więc chciałam pokazać Wam bez paska, jak ona wygląda, bo myślę, że nawet bez paska prezentuje się całkiem fajnie. Rękaw trzy czwarte, tutaj tak fajnie się ją właśnie wykłada i ma taki materiał nawet, no jak marynarka, jak marynarka, ale czekajcie, wplotę sobie na szybko pasek, czy jego się gdzieś nie, nie ma szlufek. Okej, nie ma szlufek, czyli ułatwiono zadanie. No szczerze Wam powiem, że to jest chyba najfajniejsza propozycja, czyli mała czarna, która zawsze wygląda dobrze, zawsze. A ta to jest po prostu takie przełamanie, jak mówię, szmizjerki i marynarki, co wygląda bardzo moim zdaniem kobieco, szczególnie tutaj z paskiem, gdzie podkreślamy talię, ma kieszenie, co dodaje takiej nonszalancji. No ja myślę, że ta sukienka jest genialna, genialna. I ona, słuchajcie, się sprawdzi nie tylko na święta, tylko do różnych innych później okazji, a nawet spokojnie na lato też bym ją założyła, no może nie takie gorące lato, ale gdzieś po prostu na wyjście do latania po mieście, do białych tenisówek założyłabym spokojnie, a czego nie. No ale najlepiej to szpilki, złota biżuteria, czerwone usta. I słuchajcie, i na święta jesteśmy gotowe, więc to jest moja ostatnia, trzecia, uważam, że najlepsza propozycja. No oczywiście piszcie, która propozycja Wam się podoba, czy któraś sukienka Was urzekła, bo mnie to jest mój numer jeden, numer dwa zielona, numer trzy bordowa. W takiej kolejności bym je posegregowała. Dobra, więc ja się tak prezentuję i tak się będę prezentowała na pewno na święta, bo ta sukienka jest bombowa, więc w zielonej i w tej czarnej na pewno mnie zobaczycie. Jeszcze raz przypominam, wszystkie linki w opisie. No i co? Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. To była propozycja numer trzy. Dziękuję za obejrzenie wszystkich moich trzech propozycji. Widzimy się w następnym filmie. Pa!